No dzisiaj ćwiczenia miały charakter nieco inny niż zwyczajowo praktykowane ćwiczenia taktyczne. Mianowicie były to ćwiczenia doskonalące w obsłudze sprzętu. Sprzęt, który dzisiaj był użyty do ćwiczeń, jest to sprzęt stricte do pożarów w rafineriach.
Przećwiczyliśmy sobie współdziałanie w przypadku wystąpienia dużych pożarów czy dużych zagrożeń, gdzie w czasie tych działań będą potrzebne działka o dużej wydajności typu nasze działa Ambasador firmy Williams.
Działa, które dzisiaj obsługiwaliśmy, to są wydajności rzędu 22 tysięcy litrów wody na minutę, zasięgi rzutów ponad 100 metrów. Sprzęt praktycznie największy w Polsce. Operowanie prądami gaśniczymi, które wyrzucają ponad 20 ton wody, wymaga odpowiednich umiejętności, precyzji podawania.
Ćwiczenia zostały zrealizowane zgodnie z założeniami, czyli przede wszystkim przerobiliśmy element związany z czasem dojazdu. Sprawdziliśmy, jaki czas jest niezbędny na dotarcie jednostki z Pernu do grupy LOTOS. Między Pernem a Lotosem mamy porozumienie podpisane o wzajemnej współpracy i kolejnym elementem sprawdzenia tego porozumienia między innymi są te ćwiczenia.
No, ćwiczenia oceniam bardzo pozytywnie. Przede wszystkim tutaj znacznie poprawiła się komunikacja, współpraca, koordynacja w operowaniu tymi dużymi monitorami gaśniczymi. To jest bardzo ważne w sytuacji bezpośredniego zagrożenia czy działań.
Tylko poprzez ćwiczenia, jeszcze raz ćwiczenia, doskonalimy się, pewne działania wchodzą nam w nawyk.